dwunastego stycznia w Kołobrzegu odbyła się konferencja agronomiczna PROCAM dla producentów rolnych z zachodniego Pomorza i lubuskiego. Tegoroczny wykład rozpoczął doktor inżynier Dariusz Wyczling, przedstawiając tematy związane z ochroną i nawożeniem roślin na sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty. W ramach Ligi Mistrzów Plonowania omówiono rekordy plonów zebranych w regionie. W trakcie spotkania podziękowano rolnikom i wręczono pamiątkowe dyplomy. Nowością na konferencji była premiera nowego narzędzia dla klientów, jakim jest portal klienta. O uprawie kukurydzy oraz doborze odmian z portfolio PROCAM wykład przeprowadził doradca Paweł Pędziwiatr. Nie zabrakło wykładu o sygnalizacji cztery zero przeprowadzonego przez lekarza roślin Macieja Bromirskiego oraz stoiska firmy Wasat z produktem Fertisat, reprezentowanym przez Mateusza Stankiewicza. O specjalnej ofercie finansowania zakupów w PROCAM prezentację przedstawił pan Zygmunt Kwiecień z banku Credit Agricole. Do zobaczenia wiosną na polach.